Serce nie sługa, nie słuchałeś go, a mogłam być wszystkim, czego chcesz. Kilka pomyłek stąd, gdy jestem blisko, za daleko nad, za daleko by czuć. Więc po co wciąż wracasz? Po co jestem tu znów? Niech cały świat mówi mi inaczej, serce lepiej wie. Znów ciebie mam, więcej już nie stracę, tutaj zostać chcę. Tuż przy tobie nikt nie czuł się tak jak ja. Śmieję się na samą myśl, choć słów jeszcze mi brak.